Hejka, w tym odcinku będziemy robić wielki opening trzech paczek kart Pokémon. Dobra. Pierwszą paczkę otwieramy. Dajcie subskrypcję i łapeczkę w górę. Już tutaj otwieram sam. Nie wiem, nigdy nie otwierałem paczek Pokémon. Więc sprawdźmy, tutaj się to otwiera. Może jakoś tak nie chcę pogiąć kart, bo wiem, że karty są cenne. Otwórzmy paczkę. Kurczę, nie da się tego w ogóle otworzyć. Jak? Przecież to się nie da. O, odkryłem sposób już. Okej. Okej. Mam jakiś kod. Fajnie. Okej. Więc okej, pierwsza karta. Uwaga, uwaga. Okej. Bam. No, jakaś okej karta. Potem następna. Magma Basin. Nie mam pojęcia, co to jest. Następna karta. Hitmontop. Słabe karty. Następna karta Energy. Empoleon. Jeden z moich ulubionych Pokemonów. Jakiś ability na czerwono tutaj. Nie wiem. W ogóle nie wiem, co to jest. Halucha. Halucha, nie mam tego Pokemona. Clefairy. Zobaczyłem, ostatnia karta jest najlepsza, ale nie wiem. Karrablast. Milcery. Starly, mam jego finalną ewolucję, teraz jest na tym Community Dayu i Riolu. Chciałbym mieć Riolu. Ale chyba dobre, dobre karty to nie są. Ok, druga paczka. Otwieramy. Uwaga. Co tutaj jest? Gdzieś dobrą stroną otwieram. Następny kod. W sensie kody chyba są we wszystkich, nie wiem. Prinplup, co jest? Mam Empoleona i Prinplupa. Grotle, usunąłem sobie go, bo mam mało CP. Double Turbo Energy, czy to jest rzadkie? Okej. Energy. Breloom.
Choice Belt. Bidoof. Tak blisko końca. Shinx! Mam Shinxa Shiny. W sensie nie. Mam ewolucję Shinxa, czyli jak on się nazywa? Zapomniałem, jak się nazywa ewolucja Shinxa. Ale mam ewolucję Shinxa chyba Shiny. Jak on się nazywał? No, taki lew. Grimer. Też chyba na tym, na Community Dayu. Duskull i uwaga, uwaga. Farfetch'd. To chyba jest rzadkie. Nie, ale wszystkie są basic. Ostatnia paczka. Mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Ta paczka się nie otwiera tak łatwo. A, jednak się otwiera łatwo dość. Po prostu. Zauważyłem. I uwaga, uwaga. Kod jakiś. Okej. Blunder Policy? Co to w ogóle jest? Rosin Backup? No, to jest jakaś dziwna karta, same dziwne. Tropius. Ma sporo HP. No. Energy. Wodne. Raichu Fałka! Fałka! Łatwo. Mam fałkę. Morgrem. Turtwig. Tego ewolucja to jest właśnie Grotle. Piplup. Mam Piplupa, Prinplupa i Empoleona. Shroomish. Mamy chyba jego ewolucję tutaj, z tego co pamiętam. Starly znowu. I Exeggcute. Ale mam bardzo fajną kartę z tego co widzę. Raichu Fałka. Fajnie. Fajnie, że mam fajne karty. Nawet fajne chyba kartę. Sprawdzę, czy nie ominąłem jakiejś fajnej karty. Dobra, dziękuję za odcinek. Pa, pa.